Eee, s, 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 słuchajcie. Musicie zrobić tak. Macie do powiedzenia między sobą wierszowany dialog. Wszystko, co powiecie, musi być powiedziane wierszem. Coś a la zemsta, a la, prawda, tam pan Tadeusz. Dziękuję. I uwaga! I teraz publiczność wybierze dla was temat.
Kefir!
Kabaret z Kibice Jurków, proszę temat wierszowany.
Kefir!
Chodzi o to, o, przepraszam, chodzi o to, że muszą, mają sprawę do załatwienia, muszą coś załatwić. Co muszą załatwić? Kefir. Musicie załatwić kefir. I musicie to załatwić e, wierszowanym dialogiem między sobą.
Ale, ale...
Między sobą.
A czy ktoś od nas załatwia u drugiego, czy jak to? Czy załatwiamy u ludzi? Gdzie my załatwiamy?
Między sobą.
A między sobą. A czyli wybieramy sami, kto ma kefir, kto nie ma.
Bardzo proszę. Jak to? No to zostawiam panów. Proszę, czas start.
Mój drogi Grzegorzu, gdy mówisz do mnie, to pożuj czerstwy chlebek i bułeczkę, nie żujteczkę, bo stara. Chyba że jesteś zbirem i popijesz to kefirem.
Słuchaj zatem, mój luby bracie. Prałem dziś rano stare gacie. Czuję się niczym wyjęty z urny. Stąd też mój widok taki pochmurny. Gdy mówisz kefir, serce me wzbiera. Wiem, nie wyglądam dziś na ogiera.
Lecz kefir w myślach mych płocho drży sobie. Zjem kefir prędzej niż złożę się w grobie.
Problem kefiru jest takiej natury, że nie jest zrobiony z konfitury ani skóry, a zrobiony jest z mleka, a jak wiesz, nasza krowa wciąż ucieka. Stąd kefiru brak, nie będzie nam on w smak.
Krowa, powiadasz, bez mleka czeka. Ja ci powiadam, że krowa nie zwleka. Gdy mleka mało, kręci swą pałą. Wychodzi na pola zielone, przaśne i tam zjada trawę, to powiem ci właśnie.
Zjedzona trawa dwa znajduje ujścia. Jedno w postaci mleka, a drugie wiadomo jakie.
Człek nor... <clears throat> Bo człek normalny trawę by palił. Kociaj by się po tym przewalił. Mleka on nie da. Zaleta to człeka.
Jednak inny problem nas czeka.
Mówże, mój bracie, mówże, nie zwlekaj.
Albowiem kefir to nie kartoteka, która w domu stoi i czeka.
Serce me krwawi, oko bieleje, bo gdzieś tam w domu kefir się leje.
Kefir się leje, a nas przy tym nie ma. Biegnijmy do domu, na razie, siema.